Też się nie mieści.
Skąd się pan dowiedział o Nocy Muzeów?
Dowiedziałem się chyba gdzieś przypadkiem w internecie, natomiast e, skąd pomysł, żeby przyjść, bo jakoś dzieci tak lubią takie muzea oglądać różne, więc jak gdzieś jesteśmy na jakimś wyjeździe czy coś, to zawsze bardzo chcą do jakiegoś muzeum pójść, więc jak pomyślałem sobie, że dzisiaj jest akurat okazja, żeby przyjść z nimi na zamek.
A pierwszy raz jesteście na Nocy Muzeów?
Na Nocy Muzeów tak, jesteśmy pierwszy raz.
Co wam się podoba najbardziej?
O to!
Ta wystawa broń, tak?
Tomciowi też, prawda, Tomciu? Tak. Bardzo ci się to podoba. A chciałbyś, żeby tatuś ci kupił to w sklepiku? Nie. Nie chciałbyś? No tak.
Nie chciałby broń, ale ty byś chciał, tak? Mieć taką broń.
To tylko nie wiem, co bym z nią robił. Chociaż to się nazywa granat zatrzepy. Tak jakbym chciał kogoś zatrzepać.
Aha, to znasz się trochę na tym? Czy tutaj po prostu przeczytałeś?
No też trochę przeczytałem. O tutaj tak pisze. Podobno.
Mhm. A lubisz chodzić do muzeów? Często chodzisz?
Tak.
Z tatą, tak?
No tak.
<laughs> Znaczy, że ogólnie jest fajnie.
Tomcio. Tomcio też. Tomcio też lubi właśnie, prawda? Tak.
Szacujecie, że ile osób odwiedzi dzisiaj muzeum?
Myślę, że nie będzie to mniejsza liczba niż w roku ubiegłym. W roku ubiegłym mieliśmy około ośmiu tysięcy zwiedzających na, tylko na zamku. Nocy muzeów biorą również nasze oddziały miejscowe. Oddział Literacki imienia Józefa Czechowicza, Muzeum Miasta Lublina w Bramie Krakowskiej i Muzeum Wincentego Pola. Udostępniamy wszystkie wystawy stałe, ale również wystawy czasowe. Myślę, że dodatkowym magnesem są również programy specjalne. Mamy takich programów aż osiemnaście w tym roku, począwszy od archeologii, poprzez tajniki konserwacji, kaplica Trójcy Świętej, tajniki porcelany, bardzo wiele tematów.
Na pewno literaturę hiszpańską znał bardzo dobrze, bo tak jak...
Bo tam podali, że to od, od średniowiecza po współczesny tłumaczył wszystko.
To znaczy tłumaczył różnych autorów i od czasów najdawniejszych do współczesnych, może wszystko w sensie zakresu czasowego, ale to nie znaczy, że wszystkich autorów.
Ale nie tak wybór. Mhm, mhm.
Nie ma takiego autora, który byłby w stanie przetłumaczyć całą literaturę. No chyba, że francuską, no dużo przetłumaczył, proszę pana, ale literatura francuska jest znacznie bogatsza.
Żeleński, Żeleński próbował zrobić. Tak.
No nie, to nie ma takiej możliwości.
Mhm.
Przecież
Pojechać na, na
Ale jakby
Po prostu w tej, do tej winiarni wina węgierskie dostarczał, chociaż dostarczamy dużo do Lublina wina nie tylko węgierskie, dostarczamy dużo wina greckiego. Opiera się nasz koziołek, chociaż część heraldyków uważa, że być może to państwa jest tą po prostu gołąbka w tej części budynku. Kolejne garnki od czternastego do piętnastego wieku. Proszę Państwa.
Nie byłem jeszcze w pewnych miejscach, mimo tego, że mieszkam w Świdniku, jest to prawda rzut beretem od, od Lublina, ale niby jest tak blisko, a nie ma na to czasu.
Mhm. Na razie, na razie tylko Brama Krakowska, czy jeszcze gdzieś byliście?
Albo po prostu o tym nie wiem. Nie, już byliśmy na Zamku Lubelskim, no i tutaj Brama Krakowska.
A co na zamku Ci się podobało najbardziej?
No różne obrazy.
Pierwszy raz byłeś na zamku, czy już byłeś kiedyś?
Pierwszy raz.
Mhm. A tutaj, w bramie?
Tutaj też pierwszy raz.
To proszę powiedzieć, dlaczego I P N się zaangażował w Noc Muzeów i co jest ciekawego do zobaczenia?
Chcieliśmy pokazać szerszej niż na co dzień publiczności ciekawostki, część materiałów zgromadzonych w naszych zasobach. I tak, można obejrzeć w antyramach trochę zdjęć, trochę plakatów, trochę dokumentów, na przykład z Kozienaliów z siedemdziesiątego trzeciego roku. Mamy, tak, mamy dokumenty z tego roku z Kozienaliów, które mówią o założonej sprawie. Sprawa przeciwko studentom, którzy nosili koszulki z napisem „Nie lubię ruskich pierogów” albo wymalowali na, na oknie jednego z akademików takie hasło „Niech żyje Związek Radziecki, ale na własny rachunek”. Mamy dokumenty tutaj właśnie na temat pana Józefa Bałuka, który w czterdziestym dziewiątym roku był gimnazjalistą i podczas lekcji wstał i powiedział, że zbrodni katyńskiej dokonali Rosjanie. I za to został skazany na trzy lata więzienia i ten wyrok odsiedział.
Marzec sześćdziesiąt osiem, tam godzenie sojusz Z S R R. Tutaj jest człowiek, który słuchał Głosu Ameryki, więc określono go jako agenta Głosu Ameryki. Bardzo ładny też fragmencik dokumentu, znaczy dzisiaj dużo jest do czytania.
W gablotach zamkniętych na kluczyk mamy oryginały dokumentów organów bezpieczeństwa, bezpieki. W antyramach mamy skany dokumentów, mamy zdjęcia z lubelskiego Lipca na przykład. Także myślę, że myślę, że każdy znajdzie coś ciekawego, coś, co go zainteresuje. A I P N pokaże szerszej publiczności, szerszemu odbiorcy, czym się zajmujemy.
Radiowych państw Ja tutaj tylko ja streściłam jeden dokument, który